Historia o złodziejstwie i porzuconej nadziei. Z urzędem w tle. Warto posłuchać do końca. Zaczęło się w kwietniu. Pół miesiąca walczyliśmy z urzędami, bankami, ale w końcu zrobiliśmy to. Otworzyliśmy spółkę z moim wspólnikiem Kajetanem. Nauczyliśmy się ją prowadzić, robiliśmy filmy dla klientów, nawet mieliśmy fajne wyniki. Aż pewnego dnia wchodzimy na konto, a tam zajęcie egzekucyjne. Jak to możliwe? Pytaliśmy siebie nawzajem. Zadzwoniliśmy do urzędu i okazało się, że <laughs> to zajęcie egzekucyjne to wynik niezapłaconego podatku, który zapłaciliśmy. Ten podatek to było jakieś 20 zł, więc żadna fortuna, ale z konta ściągnęli nam 300 zł. Z czego połowa to była prowizja banku. Wysłaliśmy potwierdzenie i dostaliśmy zwrot 20 zł. Gdyby biznesy w Polsce działały jak urząd skarbowy, to płacąc za kawę, po pół roku dostawałbyś rachunek za ekspres. Czy to jest sprawiedliwe? Dajcie znać w komentarzach. Raz, dwa, trzy. Pu, pu, pu. Hu, hu.